Jak zostać twórcą U G C zaczynając od zera? Wystarczy kilka kroków, które pokażą markom Twój potencjał. Po pierwsze, zacznij działać od razu. Włącz kamerę i nagrywaj codzienne momenty. Rutyna tworzenia pomoże Ci zyskać pewność siebie i rozpęd. Twórz treści, które możesz zaoferować markom, na przykład opinie, recenzje czy krótkie poradniki. Dwa. Zbuduj swoje portfolio. Stwórz portfolio, a to pokaże markom, czym się interesujesz i w jakiej niszy działasz. Upewnij się, że Twój profil jest gotowy, czyli bio. Dodaj opis, na przykład mikroinfluencer czy twórca lifestyle'owy. Użyj wyraźnego zdjęcia profilowego, napisz kilka słów o sobie i nie zapomnij o adresie e-mail do kontaktu dla marek. trzy. Nawiąż współpracę. Twórz treści inspirowane materiałami marek na Instagramie, YouTube czy TikToku, dodając swój własny twist. Publikuj treści i oznaczaj te marki w swoich postach. Wiele z nich szuka kreatorów, a gdy marka się odezwie, bądź gotowa na kontakt e-mail. Pamiętaj, nie potrzebujesz tysięcy obserwujących. Nawet z zerem followersów możesz zacząć działać jako twórca. Wystarczy, że pokażesz swoją kreatywność i gotowość do współpracy. Zacznij już dziś, to Twój czas. Zapisz ten film, a jeśli chcesz więcej wskazówek, zaobserwuj.